Czy naprawdę wierzysz, że kobiety są całkowicie niezależne, silne i nie mają żadnych słabości? Świat współczesny często maluje taki obraz. Kobieta sukcesu, pewna siebie, niezależna emocjonalnie i finansowo. Ale prawda jest inna. Pod tą powierzchnią każda kobieta, nawet ta najbardziej stanowcza, ma swoje ukryte słabości. To nie są wady, ale naturalne mechanizmy psychologiczne, które kierują jej decyzjami, emocjami i relacjami. Większość mężczyzn tego nie rozumie. Patrzą tylko na to, co widzą. Uśmiech, pewność siebie, pozorną obojętność. Ale stoik uczy się patrzeć głębiej. Marek Aureliusz pisał: nie rzeczy same w sobie nas niepokoją, ale nasze opinie o nich. Jeśli nauczysz się dostrzegać to, co ukryte, nie po to, by manipulować, ale by budować prawdziwą więź, twoje relacje z kobietami zmienią się na zawsze. Oto dziesięć ukrytych słabości kobiet. Dziesięć punktów, które, jeśli je zrozumiesz, dadzą ci przewagę, której większość mężczyzn nigdy nie osiągnie. Słabość jeden. Potrzeba uwagi. Wyobraź sobie, że kobieta wchodzi do pokoju pełnego ludzi. Nosi nową sukienkę, poprawia włosy, rozgląda się. Na pozór robi to nieświadomie, ale w głębi pragnie jednego, żeby ktoś to zauważył. Kobiety pragną uwagi. To nie znaczy, że są próżne. To znaczy, że uwaga jest walutą emocjonalną. Psychologia społeczna jasno mówi, ludzie czują się ważni, gdy inni zauważają drobne zmiany, doceniają wysiłek, reagują na sygnały. Kobieta, która wkłada wysiłek w swój wygląd, w swój styl, oczekuje reakcji. Historia. Znajomy opowiadał mi, że spotykał się z dziewczyną przez kilka miesięcy. Zawsze wyglądała świetnie, ale on nigdy nic nie komentował. Myślał, że to oczywiste. Po czasie usłyszał od niej: przy tobie czuję się niewidzialna. I to był koniec. Epiktet pisał: nie mów, że coś jest piękne, ale że cię porusza. Zamiast suchego, ładnie wyglądasz, powiedz: twój uśmiech zmienił dziś atmosferę całego pokoju. To trafia prosto w jej potrzebę uwagi i sprawia, że zaczyna myśleć o tobie więcej. Słabość dwa. Zależność od emocji. Kobiety częściej podejmują decyzje emocjonalnie niż logicznie. Nie dlatego, że są irracjonalne, ale dlatego, że emocje są dla nich filtrem rzeczywistości. Wyobraź sobie. Ona mówi, że nie powinna się z tobą spotykać, ale mimo to przychodzi. Rozsądek jedno, emocje drugie. Wygrało to, co czuła. Psychologia pokazuje, że emocje są podstawą ludzkich decyzji, ale kobiety odczuwają i interpretują je intensywniej. Jeśli potrafisz wywoływać pozytywne emocje, śmiech, ekscytację, ciekawość, tworzysz przestrzeń, w której logiczne nie przegrywa. Marek Aureliusz pisał: dusza nabiera barw od myśli, które żywi.
Twoim zadaniem nie jest zalewać jej faktami, ale barwić jej duszę emocjami, które ją przyciągają. Słabość trzy. Lęk przed utratą. Strach przed stratą jest jednym z najsilniejszych instynktów. Kobiety, tak jak mężczyźni, odczuwają go głęboko, ale często to one silniej reagują na poczucie, że mogą coś lub kogoś stracić. Historia. Kobieta spotyka się z mężczyzną, który jest zawsze dostępny, zawsze czeka, zawsze gotowy. Po czasie jej zainteresowanie słabnie, a inny mężczyzna, który ma swoje życie, swoje pasje, czasem nie odbiera telefonu, nagle staje się bardziej atrakcyjny. Psychologia nazywa to zasadą niedostępności. To, co łatwo dostępne, traci wartość. To, co trudne do zdobycia, nabiera atrakcyjności. Seneka pisał: człowiek naprawdę wolny to ten, którego nie można ani zmusić, ani zatrzymać. Twoja niezależność to jej największa słabość. Słabość cztery. Potrzeba bezpieczeństwa. Każda kobieta, nawet najbardziej pewna siebie, pragnie czuć się bezpieczna. To nie musi oznaczać bogactwa czy ochroniarza. Chodzi o emocjonalne i mentalne bezpieczeństwo. Scena. Chaos w pracy, problemy, stres. Dwóch facetów reaguje różnie. Jeden panikuje, krzyczy, gubi się. Drugi spokojny, stabilny, pewny siebie. Kobieta natychmiast czuje, że ten drugi jest jej ostoją. Psychologia ewolucyjna wyjaśnia, przez tysiące lat kobiety szukały partnerów, którzy potrafili zapewnić bezpieczeństwo, nie tylko fizyczne, ale emocjonalne. Epiktet mówił, spokój w obliczu chaosu jest największą siłą człowieka. Słabość pięć. Tajemnica. Kobiety kochają odkrywać. Facet, który mówi o sobie wszystko od razu, staje się nudny. Facet, który ma w sobie nutę tajemnicy, fascynuje. Historia. Kobieta poznaje dwóch mężczyzn. Jeden opowiada o całym swoim życiu w ciągu godziny. Drugi mówi mniej, zostawia niedopowiedzenia. Zgadnij, który zostaje w jej głowie. Psychologia dowodzi, że ciekawość i niedostępność budzą pożądanie. To, co nieznane, staje się bardziej pociągające. Marek Aureliusz pisał, nie wszystko trzeba mówić. Prawda ma też siłę w ciszy. Tajemnica to nie kłamstwo, to sztuka dawkowania. Słabość sześć. Wrażliwość na słowa. Jedno zdanie może ją zranić albo sprawić, że będzie o tobie myśleć całą noc. Kobiety mocniej reagują na słowa, bo łączą je z emocjami i obrazami. Przykład. Zamiast banalnego „jesteś ładna”, powiedz: kiedy się uśmiechasz, mam wrażenie, że świat zwalnia. To nie tylko komplement, to obraz, który zostaje w jej głowie. Psychologia języka pokazuje, że słowa budują emocjonalne ramy, a kobiety żyją tymi ramami bardziej niż mężczyźni. Seneka pisał: słowa są jak lekarstwa, dawkuj je mądrze, bo mogą leczyć albo ranić.
Słabość siedem. Wyobraźnia. Kobiety żyją wyobraźnią intensywniej niż mężczyźni. Fantazjują, tworzą scenariusze, przeżywają emocje, które nigdy się nie wydarzyły. Mini scenka. Wysyłasz jej es em es a. Wyobraź sobie, że jutro budzimy się nad morzem. Pierwsza kawa, szum fal. Co byś zrobiła? Już wszedłeś do jej świata. Psychologia dowodzi, że wyobraźnia to narzędzie pobudzania emocji. Jeśli umiesz je uruchomić, jesteś obecny w jej myślach nawet wtedy, gdy cię nie ma. Epiktet pisał: nie rzeczy nas niepokoją, ale obrazy, które tworzymy w głowie. Słabość osiem. Potrzeba bycia wybraną. Każda kobieta chce czuć, że spośród wielu to właśnie ona została wybrana. To nie próżność, to pragnienie wyjątkowości. Historia. Kobieta spotyka mężczyznę, który flirtuje ze wszystkimi. Czuje się jedną z wielu. Spotyka innego, który mówi: wiesz, jest coś w tobie, czego nie znajduję w nikim innym. I nagle wszystko się zmienia. Psychologia społeczna mówi o zasadzie wyjątkowości. To, co wyróżnione, ma większą wartość. Marek Aureliusz pisał: nie wszystko ma jednakową wartość. Mądrość to wybór tego, co naprawdę wyjątkowe. Słabość dziewięć. Niepewność. Paradoksalnie kobiety często ukrywają swoje niepewności za maską pewności siebie. Śmiech, energia, odwaga to czasem zasłona. Historia. Kobieta w towarzystwie jest duszą imprezy, ale w nocy pisze: czuję się dziś beznadziejnie. To pokazuje, że nawet najpewniejsza siebie kobieta potrzebuje wsparcia. Psychologia tłumaczy to jako mechanizm kompensacyjny. Stoik rozumie, że za maską często kryje się kruchość. Seneka pisał: największym darem, jaki możesz dać drugiemu człowiekowi, jest spokój. Słabość dziesięć. Pragnienie silnego mężczyzny. Ostateczna słabość to pragnienie mężczyzny, który ma siłę wewnętrzną i kierunek. Nie chodzi o mięśnie czy pieniądze. Chodzi o to, że wiesz, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Scena. Dwóch mężczyzn na randce. Jeden mówi: nie wiem, może tak, może nie. Drugi mówi: mam swoje cele, wiem, co chcę osiągnąć i idę w tę stronę. Kobieta wybierze tego drugiego. Psychologia ewolucyjna tłumaczy to jasno. Kobiety pragną liderów. Stoicyzm dodaje: życie szczęśliwe to życie zgodne z naturą i celem, który sam wybierasz. Podsumowanie. Dziesięć słabości kobiet. Potrzeba uwagi, zależność od emocji, lęk przed utratą, potrzeba bezpieczeństwa, tajemnica, wrażliwość na słowa, wyobraźnia, potrzeba bycia wybraną, niepewność i pragnienie silnego mężczyzny.
To nie są przypadkowe cechy. To mechanizmy, które od tysięcy lat kształtują relacje. Większość mężczyzn ich nie rozumie. Błądzą, próbując kupić uwagę prezentami, desperacją albo grą. A stoik rozumie, że prawdziwa siła polega na tym, by widzieć te słabości i odpowiadać spokojem, autentycznością i pewnością siebie. Seneka mówił, nie chodzi o to, by żyć długo, ale by żyć dobrze. A życie dobre to takie, w którym rozumiesz siebie i innych. Gdy rozumiesz słabości kobiet, nie po to, by manipulować, ale by budować więzi, stajesz się mężczyzną, którego nie da się zapomnieć.